Hej, witajcie. Znowu kawałek kierownicy, no nic na to nie poradzę. Znowu takie kreatywne chwile jadąc samochodem, więc od razu przepraszam za tę jakość. Mam nadzieję, że nie będzie tak bardzo jakoś szumieć i nie skakać. Chciałem pogadać o tym, <clears throat> wydaje mi się, że to jest coś, nad czym wszyscy się zastanawiamy i co tak naprawdę bardzo nas... Uświadomienie sobie tego powoduje, że możemy zrobić krok naprzód. I ten temat, o którym chciałem dzisiaj chwilę pomyśleć na głos, to jest, czy wiem, w jakim miejscu z moją karierą zawodową jestem i czy jak gdyby bazując na tym, jestem sobie w stanie odpowiedzieć na pytanie, czy to jest dobre miejsce, czy powinienem coś z tym zrobić i tak dalej. Bo to jest troszkę tak, że mam dookoła siebie bardzo dużo ludzi, którzy wiele lat pracują w jednym miejscu. Ja w zasadzie dopiero ostatnią pracę bardzo długo pracowałem w jednym miejscu, natomiast zawsze bardzo, dość często, czyli to było w okresie między 1 a 2 lata, zmieniałem pracę. Przez to mam całkiem sporo różnych doświadczeń. Wiem, że były takie momenty, kiedy było to oceniane bardzo źle, ponieważ uważa się, że to nie buduje lojalności. Ale to tak naprawdę nie chodzi o to na sam koniec dnia, czy jesteśmy lojalni, czy nie, bo uważam, że każdy z nas idąc do pracy idzie tam z założeniem, żeby zrobić ją dobrze, żeby dać tą wartość dodaną, żeby to wszystko się spięło. Co jeżeli tak nie jest? No cóż, no to znaczy, że jesteśmy nie w tym miejscu, co powinniśmy być, prawda? Ale teraz jak przeanalizować troszkę tą swoją pozycję w karierze zawodowej, to swoje miejsce, jak je zdefiniować, opisać, żeby móc wyciągnąć z tego jakiekolwiek wnioski. Więc pierwszym elementem, który definiuje to, gdzie jesteśmy w naszej karierze zawodowej, jest to, ile mamy lat. Ponieważ to, czy jesteśmy przed 30, czy jesteśmy, nie wiem, między 30 a 50, czy jesteśmy po 50, ma wpływ na to, jak możemy podejmować nasze decyzje i jak powinniśmy oceniać to, co robimy. Wiadomo, że na początkowym etapie pracy, czyli tam do 30 roku życia, przede wszystkim uczymy się i przede wszystkim próbujemy, szukamy naszego smaku i tak dalej. Więc jeżeli patrzę na siebie i widzę, że mam 27 lat, to tak naprawdę moje rozmyślenia dotyczące kariery zawodowej nie powinny dotyczyć tego, czy ja powinienem tu pracować 10 lat, czy dobrze robię, że nie zmieniam pracy. Tak nie, powinienem myśleć o tym, czego chcę jeszcze spróbować, czego nie wiem, czego nie widziałem, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, w którą stronę chcę iść jako kariera zawodowa. Jeżeli jestem w przedziale tym drugim, czyli między 30 a 50, w którym ja teraz też jestem, bo ja zbliżam się powoli do 40, 38 lat w tym roku, to przede wszystkim różnica, jaką widzę między tym mną o 10 lat młodszym, jest to, że mam już masę kapitału związanego z doświadczeniem, wiedzą zawodową, który jestem w stanie bardzo szybko przełożyć na wartość dodaną w każdym nowym miejscu pracy, do którego przychodzę.
Więc moja wartość jest dużo większa, więc powinna być też odpowiednio doceniona. Więc jednym z elementów, który może decydować o tym, czy jestem w dobrym miejscu, jeżeli chodzi o karierę zawodową, jest to, czy jestem odpowiednio doceniany. Oczywiście wszyscy od razu myślą o kasie. Pamiętajmy, że kasa nie jest jedynym elementem, który wpływa na to, że pozytywnie jesteśmy oceniani. Odpowiedzialność, możliwość zarządzania zespołem, realizowanie własnych pomysłów, powiedzenia przede wszystkim to, co chcielibyśmy robić i realizowania tego. Jeżeli pracodawca docenia nas w te sposoby, to to jest jak gdyby całość doceniania, nie tylko materialne aspekty, bo one nie są gdzieś tam w dłuższej perspektywie chyba najważniejsze, bo sama kasa szczęścia i satysfakcji z pracy nie daje. No i w końcu jest ten kolejny element, czyli 50+, w którym wiadomo, że chcemy troszkę bardziej się uspokoić, bo chociaż też zaczynam się nad tym zastanawiać trochę inaczej, bo to jest trochę tak. W którymś momencie naszej kariery zawodowej pojawia się dziecko. Dziecko jest takim elementem, które bardzo chce, żebyśmy ustabilizowali swoją karierę zawodową, ponieważ każda zmiana może spowodować, że dla dziecka będą takie zmiany, których ono nie powinno mieć, mogą być dla niego negatywne. Dziecko nie jest gotowe na drastyczne zmiany, przeprowadzki co rok i tak dalej. Ale z drugiej strony, jeżeli my nie jesteśmy szczęśliwi, to czy jesteśmy w stanie dać szczęście naszym dzieciom, prawda? Więc po 50 zazwyczaj dochodzimy do momentu, w którym te nasze dzieci są już na tyle duże, że znowu możemy sobie pozwolić na taką, moim zdaniem, odrobinę szaleństwa. Mamy ogromne doświadczenie zawodowe, pracowaliśmy w wielu różnych miejscach, z różnymi ludźmi, wiemy, jak sobie poradzić. Stres nie jest rzeczą, która nas jakoś, wiecie, mocno na nas wpływa, więc możemy z powodzeniem znowu zacząć zmieniać i szukać. I być może wtedy jest moment, żeby zacząć zupełnie coś nowego, poszukać pasji takiej zupełnie nowej, zresetować to wszystko. Więc mamy ten pierwszy fragment tej całej układanki, czyli to, w jakim wieku jesteśmy. Drugi element, który jest bardzo ważny, to jest to, czy praca w tym momencie zapewnia nam zaspokojenie podstawowych naszych potrzeb. Bo jeżeli wiadomo, co to są te podstawowe potrzeby, czyli no nie wiem, jedzenie, zdrowie, bezpieczeństwo, stabilność finansowa, jestem w stanie zapłacić wszystkie rachunki, no i najlepiej by było moim zdaniem jeszcze, że mogę sobie coś odłożyć, prawda, że raz na jakiś czas jestem w stanie pojechać na wakacje, kupić sobie coś fajnego, albo przede wszystkim też i ciułać kasę na emeryturę, którą kiedyś tam będziemy mieli, prawda? Więc jeżeli mamy ten poziom, tu są znowu dwa aspekty. Nie mamy tego i mamy tego. Jeżeli nie mamy tego, to tak naprawdę naszym celem naszej kariery zawodowej, tego co robimy w tym momencie, jest po prostu jak największe dociśnięcie. Jak największe dociśnięcie, żeby zdobyć na tyle tej kasy, ba, nawet odłożyć na tyle tej kasy, żebyśmy za moment mogli dokonać jakiejś zmiany, bo zazwyczaj, kiedy jesteśmy w takiej sytuacji, praca nie jest w stanie sprawiać nam tak dużej frajdy. Ciężko mi jest to oczywiście jednoznacznie powiedzieć, bo przyznam szczerze, że nie byłem nigdy w takiej sytuacji, bo zawsze mogłem też na początku liczyć na pomoc moich rodziców i to nie było coś, co w jakiś stawiało mnie pod ścianą. Ale wielu ludzi jest tak, że mają długi, muszą coś zrobić i tak dalej i wtedy momentalnie no inaczej to wygląda, więc wtedy przede wszystkim musimy ustalić, jak chcemy wyjść z tej sytuacji, żeby zarabiać więcej, co nam pozwoli znowu iść do przodu. No i to musi czasami albo nawet często znaczyć, że trzeba zacisnąć zęby, pochylić głowę i robić swoje, a jednocześnie poświęcać cały czas, który wolny mamy poza tym, nie na pierdoły, nie na wydawanie pieniędzy jakichkolwiek, jakie nam zostały na głupoty, tylko po prostu na naukę, na poszerzenie naszych umiejętności, na znalezienie drugiej pracy, w której będziemy w stanie, nie wiem, nawet kilka, dwie godziny dziennie może dodatkowo spędzić, ale uczyć się. I ta nauka, ta wiedza to jest coś, co dostajemy za darmo, ale co możemy potem zmienić w kapitał. Z drugiej strony, jeżeli jesteśmy po drugiej stronie tej poprzeczki, tej granicy, kiedy wiemy, że jesteśmy się w stanie utrzymać, kiedy jesteśmy w stanie, nie wiem, spełniać pewnego rodzaju nasze potrzeby luksusowe, kiedy jesteśmy w stanie jeździć na wakacje, kiedy jesteśmy w stanie odkładać pieniądze, kiedy nie boimy się o to, że nawet utrata pracy, czyli nie wiem, mamy odłożone tak, że nie wiem, 6-12 miesięcy jesteśmy w stanie przeżyć bez pracy, prawda? Czyli nie jest tak, że tracimy pracę dziś i jutro musimy iść przysłowiowo, nie wiem, ścinać drzewa do lasu albo kopać węgiel i tak dalej, bo po prostu nie będziemy mieli wyboru, musimy mieć pieniądze, prawda? Nie. To jest ta sytuacja, jeżeli mówimy o takiej sytuacji, jeżeli mamy coś takiego, to zaczynamy, przynajmniej u mnie tak jest, myśleć troszkę inaczej o tym, jak pracujemy. Zaczynamy szukać tych dodatkowych elementów pracy, które powinny być, czyli rozwój nasz na takim poziomie emocjonalnym, społecznym, możliwość realizowania właśnie unikalnych projektów, znajdowania satysfakcji nie tylko w realizowaniu takich codziennych obowiązków, ale również rozwijania się jako osoba, czyli pozyskiwania wartości dodanej, bo jest to udowodnione naukowo, że w pewnym momencie kasa, którą zarabiamy, już nie jest w stanie dać nam więcej szczęścia, bo już mamy ten poziom, nie wiem na jakim on jest, każdy ma go pewnie zupełnie gdzie indziej, ale w pewnym momencie już więcej pieniędzy nie jesteśmy w stanie przejadać, przynajmniej jeżeli tutaj jest poukładane wszystko dobrze, więc te pieniądze zaczynają się gromadzić, więc ten stabilność jest dużo większa i możemy robić inne rzeczy. Więc wtedy znowu nasza kariera zawodowa, powinniśmy się zastanowić, czy miejsce, w którym jesteśmy, daje nam rzeczywiście możliwość takiego rozwoju, bo to jest mega ważne. No i teraz finalnie trzeci obszar, który mi przychodzi tutaj do głowy, to jest obszar związany z naszą wiedzą zawodową. Jestem ogromnym zwolennikiem tego, że musimy iść do przodu, musimy się rozwijać, musimy cały czas mieć nowe wyzwania. I teraz znowu są dwie możliwości. Albo praca, którą mamy, jest tak naprawdę wygodnym gniazdkiem, które po prostu nie wymaga od nas żadnego dodatkowego zaangażowania, ciągłego rozwoju, odwracania kamienia na dziesiątą stronę i szukania innego rozwiązania wyjścia z sytuacji. Ona nas nie stresuje, nie motywuje do zmian. No to, no cóż, bardzo łatwo jest popaść w taki marazm i zapomnieć o tym, co tak naprawdę chcemy robić. Ba, taka praca, to nie jest tak, że ona jest zła, ale ja uważam, że jeżeli ktoś jest w stanie zatrudniać nas i płacić nam za to, że nie dajemy z siebie, nie wiem, 110%, ale może nie, ale tych 90 paru procent co miesiąc, to znaczy, że firma, w której jesteśmy, jest źle zarządzana. Bo to znaczy, że ona może sobie pozwolić na marnotrawstwo funduszy, pieniędzy i tak dalej i po prostu sama też nie inwestuje odpowiednio w pracowników, bo tworzy pracowników, którzy są znudzeni, którzy żyją wygodnie, ale nie widzą, tracą możliwość widzenia zagrożeń i tego, co się dzieje. Słuchajcie, jest wiele obszarów, miejsc, które się już zmieniają, a ludzie tego nie widzą, bo są przyzwyczajeni do tego, że pracują tu już 5, 8, 10 lat i cały czas jest mi dobrze. Kiedyś przyjdzie taki dzień, że to się skończy i trzeba będzie znowu, mimo że nie jesteśmy w wieku tych 20 paru lat, kiedy, o czym powiedziałem, mogliśmy szukać, zastanawiać się, kombinować, ale jestem w wieku na przykład 40 lat, muszę zacząć wszystko od nowa. Życie, praca postawi przed nami wyzwanie, na które nie jesteśmy gotowi. Więc to jest ten minus tego, co robimy. Więc jeżeli jesteśmy w takiej sytuacji, warto moim zdaniem zastanowić się nad zmianą. Po drugiej stronie barykady znowu jest praca, która wymaga od nas bardzo dużo. Rozwijamy się, mamy cały czas nowe rzeczy, mamy satysfakcję ogromną i tak dalej. Natomiast zagrożenia, jakie tutaj są, to jest wypalenie, powtarzalność związana z tym, że nie, że ona jest rutyną, ale nawet ja, będąc w pracy, która była mega wymagająca ode mnie, po pewnym czasie widziałem, jaka jest sezonowość, jaka jest okresowość i tak dalej, więc dało się pewne rzeczy, wiecie, troszkę inaczej zrobić, być lepiej na nie przygotowanym i ginął ten moment, w którym tak dużo się jeszcze uczyłeś, kiedy tak dużo jeszcze zdobywamy i tak dalej. Więc praca, która jest przede wszystkim mocno od nas wymagająca, tak, ona jest dobra, ale taką pracę powinniśmy się zastanawiać, czy my dostajemy wystarczająco dużo w zamian, bo nie może być tak, że ten pociąg idzie tylko, czy też ta wymiana idzie tylko w jedną stronę, że my cały czas kładziemy, cały czas inwestujemy, robimy, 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 a dla nas nie ma tutaj nic, nie ma tego rozwoju, nie ma możliwości, nie wiem, awansu, robienia innych rzeczy. To są elementy, bez których ta układanka nie zadziała, a my się po prostu wypalimy, bo słuchajcie, dochodzimy w pewnym momencie, co ja z tej pracy mam, oprócz tego, że się zajeżdżam, nie? Że pracuję, nie wiem, 10 godzin dziennie, że poświęcam tej pracy każdy wolny moment, że wracam, tak jak ostatnio widziałem, że pewna pani z dumą zapostowała na Instagramie czy na LinkedInie, że jest dumna ze swojej pracy, ale ta pani miała stanowisko dyrektorskie i ona jest dumna ze swojej pracy, ale prosi w pewien sposób, to co było, nie oceniajcie mnie tym, że wychodzę o 16 czy 17 z pracy, bo muszę spędzić czas z moim dzieckiem, bo i tak, kiedy ono idzie spać, ja momentalnie siadam do maili i dalej pracuję. I to już jest coś nie tak. To już pokazuje, że całość organizacji związana z pracą nie tak działa, bo nie może być tak, że z jednej strony czujemy się winni temu, że nie pracujemy dużo więcej i kosztem na przykład naszego życia rodzinnego, a dwa, że jak tylko zakończamy nasze takie konieczności domowe, od razu siadamy z powrotem do roboty. No nie może tak być. Więc jest wiele takich miejsc, w których możemy się zastanawiać nad tym, czy ta praca jest ok. Już pomijam aspekty społeczne, czyli to, czy praca, w której jesteśmy, tak naprawdę ludzie, z którymi pracujemy, są w porządku, czy to miejsce jest toksyczne, czy ono stymuluje rozwój, czy to jest miejsce, w którym doceniamy wyniki innych i nie zazdrościmy im, tylko patrzymy na nie z perspektywy, że ja też mógłbym zrobić fajne rzeczy, czy po prostu momentalnie, ale kuźwa, podcinamy skrzydła osobom, które tylko się udaje coś fajnego zrobić. Więc tych aspektów pozwalających nam zanalizować to, w jakim miejscu jesteśmy, jeżeli chodzi o naszą karierę zawodową i co powinniśmy z tym zrobić, jak widzicie, jest sporo. No już widzę, 14 minut prawie o tym mówię, więc jest tego trochę. I teraz moja prośba i jak gdyby coś, co warto sobie zrobić, to jest odpowiedzieć sobie na te pytania, co daje mi moja praca w tym momencie, czy jestem w stanie zaspokoić swoje podstawowe potrzeby i czy jak gdyby emocje, które towarzyszą mojej aktualnej pracy, są emocjami raczej z tymi pokroju odkrywam, poznaję, cieszę się, jestem optymistycznie nastawiony, pełen energii. Bo tak naprawdę to jest chyba najważniejsze. I teraz zamykając to wszystko, nakładamy na to jeszcze jedną czapkę, a mianowicie tego, jak chcemy budować naszą karierę, jaki jest nasz, wiecie, ten kariera idzie sobie tak, ale gdzieś obok niej, równolegle na pasie obok, jedzie cały nasz plan, który mamy gdzieś w głowie, nad którym się zastanawiamy i który gdzieś tam nami kieruje, nadrzędnie. Obojętnie jaka jest nasza sytuacja w danym momencie, jaka i tak dalej, to są jakieś kroki, które chcemy podejmować, żeby tą karierę pchać do przodu. Więc porównując to wszystko, co wiemy o tym, co aktualnie robimy, powinniśmy jeszcze spojrzeć jak gdyby takim z góry na to, gdzie chcemy dotrzeć zawodowo i w jakim okresie czasu. I odpowiedzieć sobie na pytanie ostatnie, czy to co teraz robię, sprawia, że posuwam się do przodu z moją karierą zawodową, którą wymarzoną, którą sobie założyłem, jaki mam plan, który ma mnie doprowadzić do sytuacji, w której komfortowo będę mógł powiedzieć, że przepracowałem, nauczyłem się, przechodząc na emeryturę nie będę żałował i tak dalej. I to chyba zamyka całość tego tematu. I no cóż, podzielcie się swoimi wrażeniami, jeżeli macie jakieś na temat swojej kariery zawodowej. Zachęcam do komentowania, zalajkowania, podzielenia się tym materiałem. Byłoby mi bardzo miło, jeżeli macie kogoś, kogo uważacie, że mógłby się ten materiał przydać, komu mógłby się ten materiał przydać, ale też jeżeli Wam się podobał, będzie to dla mnie bardzo miłe. Dziękuję Wam ślicznie. Widzimy się. Do zobaczenia. Hej!